W Polsce, tak jak i w innych krajach Unii Europejskiej, funkcjonują systemy jakości. Oznaczają one, że produkty z tymi znakami są produkowane według określonych zasad i przy uwzględnieniu zachowania dziedzictwa narodowego oraz wpływu na środowisko. Takie wyroby charakteryzują się wysoką jakością.
Obserwujemy coraz większy wzrost zainteresowania ze strony konsumentów informacją o jakości produktów, najczęściej wyższej jakości produktów. W ślad za tym postępuje też wzrost zainteresowania ze strony producentów przekazywaniem takiej informacji, chęcią przekazania takiej informacji. Taką informację w sposób rzetelny, wiarygodny i sprawdzony można przekazać, jeśli jakiś produkt jest wytwarzany w ramach systemów jakości produktów. Ponieważ chcemy mieć potwierdzoną informację, to ten system jakości produktów jest potwierdzony przez jednostkę certyfikującą, która znajduje się z kolei pod nadzorem Polskiego Centrum Akredytacji.
Do unijnych systemów jakości możemy zaliczyć rolnictwo ekologiczne, gwarantowaną tradycyjną specjalność, chronioną nazwę pochodzenia, chronione oznaczenie geograficzne. Każdy kraj Unii Europejskiej ma prawo do uznania własnych krajowych systemów jakości żywności. W Polsce funkcjonuje kilka takich systemów, a oto one: Jakość Tradycja, integrowana produkcja roślin, system Quality Meat Program, system jakości wieprzowiny P Q S, Pork Quality System, system gwarantowanej jakości żywności Q A F P.
System musi w sposób znaczący przewyższać cechy produktu podobnego na rynku. To może być na różnych obszarach, ponieważ to może być w zakresie zdrowia zwierząt, roślin, dobrostanu zwierząt, czy też kwestii ochrony środowiska. Ale to nie tylko, dlatego że musimy jeszcze spełnić inne warunki, na przykład system musi być otwarty dla innych uczestników systemu, czyli każdy, kto chce, może do tego systemu dołączyć. System musi mieć pełny opis produktu, procesu i procesu produkcji tego produktu oraz musi umożliwiać pełną możliwość weryfikacji historii produktu, czyli tak zwane traceability. I dopiero wówczas możemy powiedzieć, że ten system jest uznany, ponieważ uznanie tego systemu oznacza spełnienie pewnych kryteriów, które sprawdza państwo członkowskie, a później na poziomie Komisji Europejskiej musi być notyfikowany. Komisja sprawdza wówczas, czy to jest system, który już jest wdrożony i działający, ponieważ uczestnictwo w tych systemach jakości żywności oznacza możliwość sięgania po dodatkowe środki z planu strategicznego, to nie może być warunkiem sytuacji takiej, gdzie Tworzymy niejako no, sztuczne warunki uzyskania wsparcia, dlatego ten system właśnie jest, musi być działający i wdrożony.
Jednym z krajowych systemów jakości żywności jest znak Jakość Tradycja, opracowany przez Polską Izbę Produktu Regionalnego i Lokalnego. System służy wyróżnianiu produktów żywnościowych, których jakość wynika z ich tradycyjnego charakteru oraz posiadających szczególną jakość, renomę lub inne cechy odróżniające je od innych należących do tej samej kategorii.
W Unii Europejskiej produkty regionalne i tradycyjne są objęte specjalną opieką, są chronione i producenci ich są wspierani w rozmaity sposób. A oczywiście nas jako członka Unii Europejskiej także obejmuje wspólna polityka rolna i wsparcia finansowe, które w ramach tego mogliśmy otrzymać. W związku z tym pomyśleliśmy w naszej organizacji, żeby utworzyć krajowy system jakości żywności na wzór podobnych systemów unijnych, a także krajowych systemów w państwach unijnych. I tak już od dwa tysiące piątego roku, czyli właściwie już po roku, jak byliśmy w Unii Europejskiej, rozpoczęliśmy pracę nad opracowaniem pierwszego krajowego systemu jakości żywności Jakość Tradycja. W dwa tysiące siódmym roku system ten został zarejestrowany, uznany przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi, a także notyfikowany przez Komisję Europejską.
A co taki znak oznacza dla producentów produktów rolno-spożywczych?
Jest to wartość dodana podkreślająca jakość tego produktu, podkreślająca jego renomę, podkreślająca wiarygodność tego produktu w oczach konsumentów, a dla konsumenta oczywiście jest to bardzo ważne z tego powodu, że konsumenci mają gwarancję, że produkty te są certyfikowane i że to, co deklaruje producent w specyfikacji, przystępując do systemu, jest sprawdzane przez wiarygodną, uprawnioną do tego jednostkę certyfikacyjną.
Innym systemem jakości żywności jest integrowana produkcja roślin. To metoda uprawy, w której wykorzystuje się różne techniki i środki, aby zapewnić roślinom optymalne warunki do wzrostu i plonowania. Celem tej metody jest uzyskanie jak największych plonów przy jak najmniejszym wpływie na środowisko. A to szkolenie dla rolników, którzy chcą wprowadzić w swoim gospodarstwie integrowaną produkcję roślin.
Świadomość, że za tym systemem integrowanej produkcji są dodatkowe pieniądze wynikające ze, z ekoschematów, Powoduje, że rolnicy chętnie korzystają z tych szkoleń. Wcześniej korzystali ci rolnicy, sadownicy, którzy byli w grupach producenckich, a to z tego względu, że grupy producenckie, produkując swoje owoce, chciały znać cały proces technologiczny, czyli od pola do stołu, chciały znać, jak inf- mieć informację, czym i jak, w jaki sposób zabiegi prowadzi rolnik. Na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o ten system produkcji integrowanej, produkty wytwarzane w takim systemie są, podlegają ścisłej kontroli. dwadzieścia procent z tych producentów, ubiegając się o certyfikację, będzie miał przebadany owoc na pozostałości środków ochrony roślin, jak również na pozostałości azotanów, azotynów czy metali ciężkich. I mając taki certyfikat, mając certyfikat, że jego produkt jest integrowanej produkcji, wiemy, że jest najwyższej jakości, jeżeli chodzi o walory spożywcze, czy najwyższej jakości, jeżeli chodzi o, o kryteria związane z pozostałościami środka, środków ochrony roślin.
Rolnicy chętnie przystępują do systemów, bo wiedzą, że to z korzyścią dla nich i dla konsumentów.
Zamierzam korzystać z programów pomocowych unijnych, które są dostępne za pośrednictwem Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i y, uczestnictwo w integrowanej produkcji roślin daje dodatkowe punkty, które kwalifikują do otrzymania środków pomocowych. I na tym szkoleniu właśnie dowiadujemy się, na czym polega integrowana produkcja roślin, jakie trzeba spełnić warunki i jakie się ma w związku z tym i obowiązki, i, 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 i korzyści. Wiem, że na pewno będę musiał dokupić urządzenia do, do, do takich pomiarów pogodowych, czyli do, do, do mierzenia wiatru, do, do, do mierzenia ilości i sumy opadów w poszczególnych dniach.
W tym roku po raz pierwszy zgłoś, zgłosiłam się do jednostki certyfikującej i przystąpiłam do systemu integrowanej produkcji. Zostały, gospodarstwo zostało certyfikowane pozytywnie, otrzymałam we wrześniu certyfikat jakości. Trzeba przypilnować, żeby w gospodarstwie był atestowany sprzęt, sprawny, bo tego wymagają metodyki i cała, cały system, żeby opakowania środków ochrony roślin były oddane do tego punktu, gdzie były kupowane i, i mam na to dokument, zaświadczenie. To wszystko zapisuję, odnotowuję. Życzyłabym sobie, żeby taka promocja wielka, y, krajowa była znaku y, integrowanej produkcji i, i tego systemu, żeby kupujący, klient rozpoznawał ten znak i widział, bo ja włożyłam dużo więcej zaangażowania i pracy i naprawdę tą żywność wyprodukowałam y, Zgodnie z tą ochroną środowiska, bardzo wysokiej jakości.
Producenci produktów z krajowymi lub unijnymi systemami jakości mogą ubiegać się o pomoc finansową w ramach planu strategicznego dla wspólnej polityki rolnej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Jedną z form wsparcia na przeprowadzenie działań informacyjnych i promocyjnych dotyczących produktów wytwarzanych w ramach systemów jakości żywności jest interwencja Promowanie, informowanie i marketing dotyczący żywności wytwarzanej w ramach systemów jakości żywności.
Te środki, które można sięgnąć, yy, są różnego rodzaju. Między innymi są to na przykład preferencje punktowe, czy też wyższa intensywność wsparcia. E, ale mamy też dwie e, dedykowane interwencje dla systemów jakości żywności. I tu jest pierwsza z tych interwencji trzynaście trzy, promowanie, informowanie i marketing w odniesieniu do, do produktów wytwarzanych w ramach systemu jakości żywności, służy właśnie temu, by informacje o tym, że produkt jest wytwarzany w, jakości, w systemie jakości żywności, przekazać konsumentowi. E, Dlatego, że certyfikacja produktu oznacza, że producent ma prawo umieszczenia logo, które ten produkt będzie wyróżniało. Ale konsumenci muszą wiedzieć, co to logo oznacza, co, o czym ono informuje.
Drugim rodzajem wsparcia jest interwencja Rozwój współpracy producentów w ramach systemów jakości żywności.
Wszyscy, którzy wytwarzają produkty wyższej wartości, mają takie poczucie i mają faktycznie, są w systemie, mogą liczyć również na wsparcie i zbudowanie współpracy, bo na przykład wytwarzają produkty w systemie, ale są gdzieś sami, gdzieś e, trudno im ta współpraca idzie, bo potrzebują większej ilości produktu, czy, czy z uwagi na inne rzeczy widzą, że e, pomysłem na rozwój byłoby zawiązanie współpracy, to taką współpracę właśnie mogą nawiązywać i na tą współpracę mogą e, również mieć wsparcie z działania trzynaście cztery, czyli rozwój współpracy.
Produkcja żywności w ramach systemów jakości żywności wpisuje się w potrzeby i zainteresowania konsumentów, którzy coraz częściej poszukują wysokiej jakości żywności, a dzięki dofinansowaniu w ramach unijnych funduszy producenci mogą informować konsumentów o produktach wysokiej jakości.